Ryba i cytryna to jedno z bardziej udanych małżeństw w kuchni. Ale nie tylko rybie nadam kwaśnego smaku. Pobawię się też z ziemniaczanym puree, które przejmie smak i aromat tego kwaśnego owoca. Zaczynam prawie klasycznie. Ziemniaki gotuję razem z całymi ząbkami czosnku w osolonej wodzie. Do miękkości. Są już prawie miękkie, przekładam rybę. Ja użyłem grubego fileta z dorsza do naczynia żaroodpornego. Posypuję solą, pieprzem i skrapiam dosyć obficie oliwą z oliwek. No i oczywiście cytryna. Ścieram sporo skórki z niej, a także skrapiam jej sokiem, też obficie. Na wierzch układam jeszcze kawałki masła. Dorsz podczas pieczenia świetnie je wchłonie i będzie po prostu smaczniejszy. I tak wstępnie przygotowaną rybkę wstawiam do nagrzanego do dwustu stopni piekarnika na dziesięć minut. W międzyczasie moje ziemniaczki są już miękkie. Przerzucam je wszystkie do blendera. Dodaję naprawdę spory kawałek masła i podobnie jak z dorszem, ścieram dosyć sporo skórki z cytryny i wyciskam sok z co najmniej dwóch całych. Ja chyba nawet użyłem trzech. Ziemniaki muszą mieć mocno cytrynowy smak i aromat. Wszystkie smaki i składniki w blenderze, no to czas wszystko zmiksować na jednolitą masę. Podczas blendowania dodaję jeszcze oliwę z oliwek, która sprawi, że moje puree będzie bardziej aksamitne. W międzyczasie rybka mi się już upiekła. Dodam do puree jeszcze ciekawy smak, soki, które wytopiły się podczas pieczenia rybki. Jeszcze raz blenduję, teraz to będzie bomba smakowa. I właśnie taką bombę przekładam na talerz, a obok niej układam upieczonego dorsza. I jeszcze trochę pociętego szczypiorku i wszystkie moje kubki smakowe podpowiadają mi, że zaraz będę w niebie. Was też tam zapraszam, ale najpierw musicie zrobić tego dorszyka w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna tv kropka p l, a jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.